Siemanko, Julsikowa. Dzisiaj będziemy testować zabawki, które kupiłam z mamą w sklepie i tatą.
Tutaj macie małą pomoc ode mnie.
To jest tablica, na której będziemy wpisywać cenę zabawki, oceniać jej jakość i ostatecznie podejmować decyzję, czy jest na tak, czy jest na nie.
Julka będzie rysowała czerwony krzyżyk albo zielony ptaszek, tak?
Hello.
Co my tu mamy na stole?
Jakieś takie coś, trzeba chyba rozłupywać to.
Wow. Tak? A jak to się robi? Może najpierw otwórzmy.
Chyba tym młotkiem się to robi.
Sprawdźmy, co jest w środku.
Nie mogę!
To masz, zamienimy się.
Dobra.
I tak. Co my tu mamy? Uwaga. Mamy kosteczki do rozłupywania.
No, kosteczki takie.
Młoteczek.
Młoteczek i
Puk, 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 puk. <laughs> I takie dłubaczki. <laughs>
no takie dzióbek.
Dobra. Weźmy to.
Jest taki młoteczek różowaty.
Różowaty?
No.
Musimy jeszcze to otworzyć. A to nie jest takie proste.
Pan.
Czy to jest tak mocno? Nie róbcie tak. <laughs> Może się uda?
Ma, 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 ma.
A, jest, kawałek poszło. Teraz robimy ha, siup.
No!
<laughs> To nie jest takie proste. Ale to jest twarde strasznie. Co nie?
No.
A ja spróbuję. Nie da się.
Mama.
Spróbuję oszukać trochę. Proszę.
Co mam zrobić?
Dubać, skubać, dziobać, co lubisz?
Dubać?
No.
Nie tu?
<laughs> Nie. Nie.
A to nie jest... Dawaj młota prawdziwego. Tłuczek do mięsa.
Tata gwoździe wbija. No ja próbowałam, ale się nie da.
Jej!
Jej!
Tata coś popsuł? Ja nie wierzę.
Ojej! Było.
Patrzcie. Tutaj. Ale tutaj kawałek został też, nie?
Nie na pół nie wolno. <laughs> Mamy dwa dinozaury.
No. Zęba jakiegoś chyba mu urwali. Nie! To był już... Aha, bo to jest cały szkielet w środku. Był cały szkielet w środku. <laughs> Za karę, że tata popsuł, będzie sprzątać. Co ty na to, Jula? Co nie?
No.
Tak.
Tak.
Jest, mamy go. Mamy całego, tylko że w kawałkach.
Całego tylko w kawałkach. No to jeszcze nie słyszałem.
Okej. O, dino. Dino trzyczęściowy, można sobie posklejać.
I jak oceniacie tę zabawkę?
No, ciężko.
Ja oceniam 11 na 10, bo powiedzieli, że będzie jeden dinozaur, a jest...
A mamy trzy. <laughs>
Tak, a mamy 3. Dobra, to czas na naszą tablicę. Julsikowa, co powiesz?
To, że bardzo się sypie ta i ta zabawka i bardzo brudzi podłogę. I poza tym ręce bardzo brudzi.
Mhm.
I ciężko ją wyskubać. I może się połamać.
Tak, bo jest bardzo twarda. I tak jak widzieliście, jak chce się to szybko zrobić, to się łamie zabawka w środku i właśnie są tylko kawałeczki. Ale jak ktoś ma dużo cierpliwości i tak skubie powoli i skubie, no to dla niego będzie super.
Jak tam z ceną?
Jeśli chodzi o cenę, to kosztowała ta zabawka za sztukę 4,49, czyli cena jest super, jak najbardziej.
Cena tak.
Jeśli chodzi o jakość, to chyba tak pół na pół, co nie?
5 na 10.
Tak.
5 na 10.
Zróbmy 5 na 10, czyli pół na pół. I ostateczna decyzja należy do Julki, czy zabawka jest super, czy raczej jest kiepska.
No, Julsikowa, który mazak wybierasz?
Zabawka jest taka no
Nie wrócisz do niej już?
kiepska.
Bardziej na nie.
Bardzo.
Dobrze, to idziemy do następnej zabawki, tak?
Tak. Ciekawe, co to w ogóle jest.
Musimy sprawdzić. To jest Zuru Smashers Horror House.
No właśnie.
Uuu, nie boisz się, Julka?
<laughs>
Albo to tylko zabawka.
Dobra, to co? Otwieramy?
No otwieramy.
No to sprawdzamy. To jest taki paseczek, musisz pociągnąć mocno. Opa.
Czemu mi nie ma w środku?
Tu jakaś instrukcja jest?
Dobra. Tak, to jest chyba instrukcja.
Łopata!
Łopata jest? Oho.
No, powiem Wam, że pomoc rodziców niezbędna, ale ciężko.
O.
Ach, wcale nie jest tak łatwo to wyciągnąć.
O, udało ci się.
Więc tak, według instrukcji najpierw trzeba było wyciągnąć łopatę, to już zrobiłyśmy.
Teraz łopatą trzeba otworzyć.
Teraz tak, podważyć. Opa!
Jest.
Jej!
Co to za karta?
Tak.
Pokaż.
Wow, jakiś potwór.
Hej, co to?
Ej, on jest trochę podobny do mnie.
Nie wiem, co to. No, cały tata.
Prawda?
<laughs> Dobra, teraz instrukcja pokazuje nam, że mamy to kopać.
To jest.
A co to piach?
To nie jest piach.
I o jacie. W środku jest piasek kinetyczny, bo się tak ładnie łączy.
Taki. Skorpion, skorpion, skorpion!
No, dawaj dalej, kop.
Pomóc ci?
Mogę?
O, widzieliście, że mi ząb wypadł?
No tak, już drugi, nie widzieli. Pokaż wampirze. Powiedział, że o, jaki fajny McDonald's.
Mocno.
Ej, ej, jakaś lalka! Albo ciało.
Co tu jest?
To to.
Ciało.
Ciało. Dawaj, wyciągaj resztę.
Co to?
Ej, to teraz.
Pomóc?
Robaczki.
Tam jest jakiś glut w środku. Fuj.
To jest czas, żeby przynieść coś do wycierania.
Co to za zabawka? Kto to wymyślił?
Zobaczmy, czy coś.
Ołe, co to jest?
Chodźmy do łazienki!
Nie, wydłubiemy tak. Ładnie schodzi tak.
On nie schodzi.
Tak? Pokaż ręce. Czysto już.
Tak, wychodzi w ogóle cały glut z tego.
<laughs>
Ja wycieram, a ty się bawisz glutem. Dobra.
Patrzcie na to.
No jeszcze ta głowa. Nie.
Jezu.
Nie.
Uwaga.
Eee.
<laughs>
O. Masz makijaż na twarzy?
Mam.
Mam pomysł.
Nie.
Tak.
Już zabieram. O nie, rzuciłam robaczki.
To dla ciebie.
Dobra.
Nie! Nie wcieraj w nogę.
Masażyk.
Tak?
Zobacz, Jula.
Wow!
A może jak ręką ruszysz?
Jestem gdziucią!
No właśnie chciałam,
Może...
Jestem gdziucią!
ale nie. Nie. Po prostu chyba rusza się mu.
Tu jestem gdziucią.
Dobra.
A.
Pokaż, Julsikowa.
Na tatę!
No, czas na naszą tablicę ponownie.
Tata, wpisz tu potwór.
P, O, T, F, U, U.
<laughs> O, tata do szkoły.
Tak? O.
<laughs>
<laughs> Tak się nie pisze. No ciężko tak nie naprzeciwko kamery.
O, jest.
Dobra, jest potwór. Cena 29,95 kosztuje ta zabawka. Jakość 10 na 10, co? Jest super zabawka. Moim zdaniem dyszka. 10 na 10. No i teraz wybór należy do Ciebie. Czy ta zabawka zasługuje na czerwony krzyżyk, czy na zielonego ptaszka?
Okej. Ta zabawka jest super, więc już wiecie, jaka jest ocena.
Na pewno zielony ptaszek. O, tak chcesz namalować?
Co to?
<laughs>
I tak się bardzo spodobała, że aż gruby ptaszek musi być.
A, tak, w tą stronę. Tak, musi być gruby ptaszek. To jest super zabawka.
Świetnie.
I dla dzieci, i dla rodziców fajna frajda.
To co? Test trzeciej zabawki, co?
Tak, czas na łuk.
Kto pierwszy w garażu?
Ja skoczę do portalu.
Pierwszy. Co ty tu robisz?
Portalem przyszłam.
Zmachałem się, a ty sobie portalem przechodzisz, tak? Pokaż tam, co masz. Pokaż widzom. Co to jest? Łuk? Potrzebujemy tarczę jakąś. Zobacz. Mam taki kawał plastiku i taśmę i zrobimy z tego tarczę, dobra?
Dobra.
Tutaj będziemy strzelać. Pokaż.
Dobra, pierwsza strzała. Czekaj. Pierwszą strzałę, żeby nie zgubić. Nie zgubić strzał to... O.
A ten co?
Na pewno nie zgubimy teraz. Dobra. Łuk rozpakowany. Prawie, tylko jest jeden problem. Bo w paczce jest, zobacz, jest łuk, ale nie ma strzał. Gdzie są strzałki?
A ten?
Zapomniałem.
No nie zrobili. Ej, ja chcę, ja chcę. A druga mała
Jest ślad?
Jakie czerwone.
Zobacz.
Teraz to się klei.
Zobacz, na czym to polega.
Klej. Oj.
No, to zostaw na razie tą strzałę i zobacz, co tu trzeba zrobić. Tutaj musi strzała leżeć na tym. Widzisz? Tutaj jest takie dwa ząbki są i pomiędzy te dwa ząbki musi wejść żyłka. To się chyba nazywa cięciwa profesjonalnie. I tu masz cel. Tu patrzysz sobie w tą dziurkę, jak się celuje i naciągasz, trzymając za to. Tutaj zobacz. Tutaj masz uchwyt na rękę, a tutaj popatrz na moją prawą rękę. Tu. Naciągasz jak najmocniej i puszczasz. Strzelasz dalej? Strzelasz? Czemu?
No nie.
Co, nie podoba ci się zabawka?
Nie podoba.
Julsikowej się nie podoba za bardzo, ale ja daję dyszkę. Nie mogę przycelować, nie wiem czemu. Patrzę dobrze. Nie.
Ostatni punkt.
Aj, za daleko jestem, wiesz?
Ta zabawka to raczej dla chłopaków. Wracam do tablicy.
To wpisujemy kolejną zabawkę.
Co ty piszesz? Łuk, a nie uk. To jest U otwarte i E na początku.
Dobra.
<laughs> Oj, mało.
Co tam?
Dobra. Teraz?
Teraz jest świetnie.
Dobrze.
Ile kosztował?
Kosztował 17 zł i 98
8.
O.
groszy.
Zgadłam?
Tak.
Mam dziwna końcówka. Zawsze jest 9 albo 5.
To teraz mamy dwie oceny.
Jakość wykonania. Ja ocenię. Moim zdaniem jest dobrze wykonane.
Nie, nie!
Nie, no dobrze jest.
Źle, źle, źle.
Podzielimy to na pół i tu będzie
Strzały są... Aha.
Julsikowa, a tu będzie tata.
Własna ocena.
A.
Jakość moim zdaniem no, do perfekcji daleko, więc powiedzmy 9 na 10 damy.
Okej, tata ocenia zabawkę wysoko, 9 na 10. A Julcia?
Najsłabiej.
Najsłabiej, czyli 1 na 10?
1 na 10. O.
1 na 10. Więc oceny też podzielimy na pół.
I tu też podzielimy.
I tu będzie Julsikowej, a tutaj taty.
Jaką dajesz?
Na górze.
<laughs>
Tu jest twoje pole. <laughs> Nie.
Lata.
U siebie zaznaczaj.
To jest moje.
No dobra, oszukańcy zrobimy tak, pyk. A tu będzie taty, pyk. O, już nic nie maluj.
Ona już na mnie napisała.
Ach.
Gościu. Widzowie i tak wiedzą, że mi się podoba.
Tak. Robimy oficjalnie.
Piszcie w komentarzach, a po jakiej jesteście stronie. To najlepszy komentarz wpiszę, to dostanie ode mnie łuk za darmo.
Wow, super. To co, przed nami zabawka numer 4.
To co, zaczynamy?
Nie, mamo. Musimy poczekać, aż się ściemni.
A few moments later.
Galaktyka pogrąża się w chaosie. Siły zła nie próżnują. Czy zjawi się ktoś, kto stawi czoła ciemnej stronie mocy?
Szukam jakiegoś Jedi do walki.
Tu jestem.
Wyczuwam jakąś nową moc. Dobra! Gnomy! Matka, ratuj! Matka! Trzymaj się za bardzo! Zaraz zabiorę wszystkie.
Nie biegaj!
Za taką piękną sztukę jedną 9,99. O.
Miecze zgasły.
Mhm.
I jak Jula oceniamy?
Jakość wykonania?
Jedno się rozklekotało, nie? Bo za mocno waliłam w tatę. Ale tak ogólnie to chyba git, co nie?
No.
No, na ile oceniamy?
Najwięcej.
Czyli 10 na 10?
Najwięcej? No dobra.
No to chyba wiemy już, jaki obrazek Julsikowa namaluje.
O, chyba tak się bardzo podobało, że aż dziurę zaraz w tablicy zrobisz tym mazakiem.
Dawaj, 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 pato. Nie widać, ale...
Dobra, czyli zabawa udana, tak? Julsikowa.
Tak!
Pamiętacie to? To nie róbcie tak. Zobaczcie, co się stało. To jest siniaczek.
Boli.
Na dziś to koniec, więc jak chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach, czy robimy.
I lajkujcie i subujcie.
No właśnie! I zostawiajcie łapki w górę!
Jak nie, to będzie źle.